27 luty. Ja znowu w terenie. Wczoraj już też parę kilometrów zrobiłem. Niestety bez żadnych efektów. Przechodziłem dokładnie tam, za ogrodzeniem. Mówię, dzisiaj sobie przejdę takimi topolami. Może akurat będzie coś leżało. Może akurat wczoraj pominąłem coś. I coś leży. Niestety maluch z tamtego roku. Ale jest pierwsza tyczka tego sezonu. Nie najgorszy. Coś go tutaj już dziabało niestety. Ale fajna sztuka. Piękny słoneczny dzień. I jeszcze znajdka do tego, naprawdę świetnie. Pierwsza tyczka, a ogólnie trzecia sztuka, bo mam jeszcze pareczkę parostków. Naprawdę fajnie dzień się zaczął, oby się jeszcze fajniej skończył. Kurczę, wszedłem na taki teren i są takie spustoszenia przez wiatr, że to aż się przykro patrzy. Wszystko powywalane. Naprawdę. Przykro to wygląda i strasznie. Siła wiatru jest bardzo duża i nieprzewidywalna.